Witam wszystkich w półfinale. Zapraszam Was dzisiaj na półfinał zdrapkowej rywalizacji pomiędzy Szalone 20 a Pensją. Kto wygra mecz, kto będzie lepszy? Sprawdźmy Wasze typy. Zabieramy się za draping. No dobrze, kochani, to mamy pierwszy półfinał między Szalone 20 a Pensją. Zaczniemy standardowo od pensji, od Szalonego 20 z lewej strony i szukamy, słuchajcie, tortu. I mamy łódka, banknot, prezent i skrzynia. Niestety tortu nie ma. Jeszcze mamy 4 szanse. I szukamy tortu, słuchajcie, samolot, balon, tu już bank widzę i niestety czapka. Pierwsza zdrapka przegrywa Szalone 20. Sprawdźmy pensję, czy dalej się dobrze trzyma. Wygrywające liczby to 9, słuchajcie, i 27. I takich szukamy. No słuchajcie, 27 mamy już. 28 nie ma. 29 nie ma. 8 nie ma. Pensja. Jeszcze jedną pensję? No dobra, słuchajcie, odkrywamy od razu tutaj i mamy, słuchajcie, 2 złote. Jak na razie, słuchajcie, pensja prowadzi. Być może pójdzie do finału. Dobrze, dajmy znowu szansę Szalone 20. Szukamy tortu, mamy kwiaty, portfel, worek i samolot. I tu tak samo szukamy łódka, fajerwerki, prezent i skrzynia. No szkoda, prezent to nie tort. No dobrze, no Szalone 20 znowu przegrało. Teraz pensja. I szukamy, słuchajcie, wygrywających liczby. To 13 i 30. No dobra, to takich szukamy. 18, 20, pensja. Potrzebujemy jeszcze jednej. 14 oboki na szałasę. 13 jest, słuchajcie, no znowu wygrana, ja cię kręcę. I 30. Słuchajcie, to już jest 6 zł, pensja ma 6 zł. No kapitalnie pensja idzie. Jak burza. Coś czuję, że pensja wejdzie do finału, słuchajcie, moi drodzy. Chyba że tu w Szalone 20 będzie, nie wiem, minimum 8 zł.
Szukamy tortu, toast, banknot, monety, samolot. Mamy jeszcze tutaj szansę. Słuchajcie, mamy prezent. Mamy łódkę. A prezent, no co ja tam... Prezent to nie tort przecież, <laughs> słuchajcie. No dobrze, moi kochani. Szalone 20 odpada. Do finału przechodzi zdrapka Pensja. Zobaczymy, z kim się spotka. Czy z Super Wabank, czy z Czarnym Koniem. Jeszcze zdrapmy tą pensję jako trzecią zdrapkę, bo drapiemy po 3 zdrapki. Tutaj niestety nic nie będzie. Trzynastka, 30. I niestety tutaj też była przegrana, ale słuchajcie, zdrapka pensja przechodzi do finału. Mamy tutaj 6 zł. Tak, 30 i 13. Tu mamy 4 i tu mamy 2 złote. No dobrze, moi kochani. W takim razie dziękuję Wam i zapraszam na drugi półfinał już wkrótce. Super Wabank kontra Czarny Koń. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wasze typy były dobre. No i tyle.